Dzieciaku, czy zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdyby jajko mogło mówić? Pewnie tak jak ja uważasz, że przekazałoby ci informacje na zastanawiające cię tematy? Nie martw się i bez gadającego jajka dostaniesz taką możliwość, czytając książkę Renaty Piątkowskiej pod tytułem Gdyby jajko mogło mówić i inne opowieści. Dzięki niej dowiesz się wszystkiego na temat różnych tradycji i zwyczajów. Z lektury uzyskasz informacje, jak wyglądał dawniej śmigus dyngus, dlaczego w dniu Prima Aprilis opowiadamy zmyślone historie, po co maluje się jajka, a nie na przykład cytrynę czy gruszkę, oraz kim był święty Walenty i skąd się wziął Sylwester. Gdyby jajko mogło mówić, to lektura skierowana głównie dla dzieci, ale również i ich rodziców. Napisana jest prostym, zrozumiałym dla dziecka językiem, przez co z łatwością przyswajają nową wiedzę. Książeczka ma również cudowną, kolorową, twardą okładkę, a barwne ilustracje w środku pozwolą na lepsze zapamiętanie przedstawionych sytuacji. Uważam, że książka Gdyby jajko mogło mówić i inne opowieści jest warta polecenia wszystkim tym, którzy chcą wzbogacić swoją wiedzę, a w późniejszym czasie przekazać ją młodszym pokoleniom.